Siemaneczko, z tej strony Damian. Dzisiaj kolega mi przysłał karty Pokémon. No i tak na razie widzę pierwszą kartę, więc jestem ciekawa, jakie są kolejne. Tutaj mam nożyczki, no to było w paczce, ale już odpakowałem, więc otwieram. Jedno poszło, drugie poszło. I mam tutaj kartę. Pierwsza karta to widać to. Druga, o kurde, ona jest chyba rzadka. Kolejna taka. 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 Taka, tutaj ona ła- bardzo ładna. O, ta mi się bardzo podoba. O, tak, z tej perspektywy. Taka. Taka. Toko, wow. Taka. O, to jest ładne. Taka. Taka. To z przybliżeniem. Taka. Taka. O, taka. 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 Oj, coś mi spadło. O. Taka. O, to jest powtórka, ty. Taka. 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 Taka, u, ładna. Tutaj pisze Elektrobas i Tapu Koko. Tu szybko trzeba się z tym spieszyć. Jump, run. Tu taka mi spadła. Tu, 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 tu. O, tutaj ulepszenie i ulepszenie, dobra. Mega fajny opening. No polecam wam wbić na ten, że otwieram y, Nintendo, więc nare. I proszę o łapeczki i subi kanała.